Uroczyście przekazano umowy o powierzenie grantów na realizację 18 zwycięskich projektów. Ponad 1 700 000 złotych w ramach drugiej tury naboru wniosków w projekcie strategicznym samorządu województwa warmińsko-mazurskiego „Potrafię, decyduję, działam” trafi na dofinansowanie inicjatyw służących rozwojowi głównie kompetencji społecznych i obywatelskich młodzieży z regionu. Celem projektu jest zwiększenie umiejętności interpersonalnych, poczucia sprawczości i wiary we własne możliwości, zaangażowania młodych ludzi w wieku od 12 do 19 lat w życie społeczne i obywatelskie w miejscu zamieszkania i nauki.
Bardzo nam zależy na tym, żeby młodzi ludzie podnosili swoje kompetencje, podnosili zaufanie wobec samych siebie, żeby poczuli, że mają moc do zmieniania rzeczywistości, zmieniania otoczenia.
Zastosowanie technologii AI, organizacja budżetu obywatelskiego w szkole czy Mazury w obiektywie to przykłady inicjatyw, które zdobyły granty od 80 tysięcy do ponad 100 tysięcy złotych. Z programu Potrafię, decyduję, działam. Granty otrzymują organy prowadzące szkoły podstawowe i licea ogólnokształcące, 16 samorządów i dwie organizacje pozarządowe.
Grant otrzymaliśmy na przede wszystkim kształtowanie w naszej młodzieży postaw ekologicznych. W ramach grantu będą realizowane wszelakie warsztaty związane z ekologią, ale i też warsztaty, które będą prowadzili psycholodzy, pedagodzy.
Grant otrzymaliśmy w wysokości ponad 80 tysięcy złotych. Poprosiliśmy wszystkie trzy nasze szkoły, żeby zweryfikowały swoje potrzeby. Wyszła naprzeciw jedna z naszych trzech szkół, szkoła podstawowa nr 1 przy ulicy Jagiellońskiej. W ramach projektu między innymi będą wycieczki do studia nagraniowego, telewizyjnego, pokój refleksyjny zostanie stworzony, dmuchańce zostaną zakupione.
To już druga tura otwartego naboru grantobiorców. W pierwszej udzielono 7 grantów na łączną kwotę 558 tysięcy złotych.